Dobra, już to chyba piąty raz próbuję, <laughs> ale spróbuję raz jeszcze. Ponieważ mam tendencję do gadulstwa w temacie kolarstwa i lepkość myśli, chcę wam sprzedać wszystkie informacje w ciągu jednego odcinka. E, postanowiłem, że powiem wam na temat techniki pedałowania, zanim to koło się zatrzyma. Można by powiedzieć, że więcej techniki można wprowadzić w chodzeniu, bo można robić kroki większe, mniejsze, stopy ustawiać szerzej i węziej. Jednak technika pedałowania ma kluczowe znaczenie to, jak jesteśmy szybcy na wyścigach, jak dużo energii tracimy bądź oszczędzamy. I bez wdawania się dzisiaj w anatomię i biomechanikę naszego organizmu, nasze mięśnie, w zasadzie system nerwowy musi uczyć się, musi nauczyć się napinać i rozluźniać mięśnie w odpowiednim momencie. Kiedy naciskamy na pedał jedną nogą, odpowiednie mięśnie w odpowiednim momencie muszą ruszyć do akcji. Kiedy idziemy już pedałem w dół do tak zwanej martwej strefy, mięśnie muszą w odpowiednim momencie i w odpowiedniej kolejności rozluźnić się. My wcale tego nie, nie robimy tak, jak należy i dotyczy to zwłaszcza kolarzy M T B, którzy trenują często w terenie na niższej kadencji i po prostu jadą na zasadzie w, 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 w. Oczywiście czołówka Polski ma nieźle wyćwiczoną już technikę pedałowania, ale zawsze można coś pod tym względem poprawić. Dlatego dzisiaj proponuję Wam zapamiętanie, że chcemy się nauczyć właściwie napinać i rozluźniać mięśnie. Nie robimy tego jednak świadomie, robimy to całkowicie podświadomie. A żeby się tego nauczyć, potrzebne nam są godziny jazdy na szosie z wysoką kadencją. Wiem, że na początek może to być bolesne, ale udajcie się na asfalt, na proste drogi, bez pagórków i wykonujcie może minutowe, bardzo szybkie pedałowanie i potem kilka minut, kilkanaście albo nawet po prostu kontynuujcie sobie jazdę i takich minutowych, szybkich kadencji zróbcie kilka albo kilkanaście podczas treningu. Nie róbcie tego podczas rozjazdu, bo będzie to dla Was męczące. Stresuje mnie to koło. W każdym razie, jeżeli nauczycie się swobodnie pracować na bardzo wysokiej kadencji, a tyłek nie będzie Wam latał, naprawdę poprawicie ekonomię Waszej jazdy i w ten sposób zaczniecie zdobywać coraz lepsze pozycje na zawodach. Teraz pokażę Wam jeszcze krótko, jak to wygląda podczas jazdy. Huh, udało się.
Dobra. Troszeczkę wam obniżyłem kamerę, żebyście widzieli moje nogi, jak pracują, a w zasadzie potem już jak nie pracują, tylko jak podskakuję. Mówiłem wam, żebyście robili takie sześćdziesięciosekundowe wysokie kadencje. Jakiej wartości, jeżeli macie do tego sprzęt do pomiaru, no to staracie się powyżej stu, sto dwadzieścia, ale sto dwadzieścia to na początek może być za dużo, bo po prostu tyłek będzie wam skakał.
A to, że oduczamy się takiej efektywnej pracy i techniki pedałowania, potwierdza też fakt, że ja nie trenowałem już sporo czasu i kiedyś mogłem bez problemu uzyskać kadencję sto dwadzieścia obrotów na minutę. Teraz przy takiej kadencji strasznie będzie mi latał tyłek w górę i na dół. Pokażę Wam to. Dobra, teraz pedałuję, nie mam licznika, ale teraz pedałuję, myślę, gdzieś około osiemdziesiąt pięć obrotów na minutę. Można zablokować amor, bo będzie latało. dziewięćdziesiąt może mam teraz. I teraz przy, przy takiej kadencji już czuję, że mi lata tyłek. Teraz mi już lata strasznie. Teraz jest już bardzo, bardzo ciężko. Mam takie poczucie, jakbym właśnie za późno wyłączał mięśnie podczas naciskania i w martwej strefie robię jeszcze takie uderzenie, a przecież nie da się już nigdzie nacisnąć i wtedy odbijam się niejako od ramienia korby i mój tyłek leci w górę. I to jest tak zwane nieefektywne pedałowanie. I jeżeli Wam rodzi się to pytanie, to owszem, fakt, że owszem, to fakt, że na zawodach M T B nie będziecie jechać z taką wysoką kadencją, bo nie uniemożliwia to teren, ale nawet przy niższej, nawet przy sześćdziesięciu, jak będziecie cisnąć pod górę, efektywność pedałowania na siedząco będzie dużo, dużo, na dużo wyższym poziomie i będziecie naprawdę lepsi od zawodników, którzy są na podobnym poziomie wytrenowania, ale nie mają takiej techniki. To tyle do zapamiętania. Na razie.